To. No i musimy wyjść. Dobra. Papa. Bunkierze. Boję się, że będzie. Siema. Kurde, widzowie. Najgorzej, że mam pięć procent. Ale dla was nagram wszystko. Dobra, widzowie. Może być tu gdzieś, ale idę poszukać, żeby były drzwi. Dobra. Bym zrobił jakieś w ogóle miasto. Jeśli chcecie, to zostawcie suba. Kurde. Kurde. Chciałem tak mocno. Muszę to zrobić crafting table. Dobra. Gdzie są drzwi? A, ja mogę zrobić drzwi przecież. Ale gdzie jest moje drewno? O, jest. Nie wiem, czy mi wystarczy. No, idźcie stąd. No chyba nie wystarczy, będę musiał dorobić. Tam jest crafting zrobić. Dobra, widzę, musimy to dalej zrobić. To spełnią sny gdzieś.
Jej, ma dwa ma. Ja ma trzy.
Dobra. Kurde, co ja zrobiłem? No i drzwi mamy. No i mamy drzwi. Dobra. Trzy drzwi damy tu sobie, nie? Jeszcze jeden sobie powiedz.
Dlatego się mi piekła, co to? Dobra, no muszę wejść do tego. Na razie i idę po kamień, żeby zrobić piecyk, nie? Żebym tam coś miał jedzenie, nie? W sumie mam jedzenie. Pieczone choby. W sumie to jest mój piesek. Przecież i już się spala, nie? Do, do, do. Dobra, czyli nie mam kamienia. No i tu to. Co to jest? Twarda ziemia czasami. Idziemy na polowanie, ale musimy zaznaczyć się. No, musimy zaznaczyć, że będzie tutaj, patrz. Jak ja miałem... No, miałem na D. Kurde. Będzie to moja pamiątka i jak zrobię wioskę. Tak, oczywiście zostawcie suba, to zrobię wioskę. Kurde. <clears throat> Co jest? Super, nie? Pyk, pyk. D nie wyjdzie. To czekajcie. No i to wygląda bardziej jak o. Więc nie. Siema, owieczka. Ja cię pamiętam, chyba to ty. Lambo, szki, szki, mi się po mieście. Same potem ruszycie się. Wszystko. To chyba musimy tak powiększyć to. D. No jak Dogxi. No. Nie, wypadł od mojego, kurde, mojej owcy. No. No i obronię owcy. Zaraz zabiłem tego psiutka. Ale wiecie, nie chcę, żeby moja owieczka umarła. No w sumie to nie moja. To już nie będę, widzowie.
Ustawił go. Owieczka.
Dobra, ja muszę wejść. Dawajcie mi wejść. Dobra, ja już się chowam, bo już słyszę zombiaki.
Tam nie piwnicy. Ej!
Jak się
Dobra widzowie, na kanale już jest mój odcinek z Doorsów. No i ja prawie przeszłem, już miałem dziewięćdziesiąt osiem, a raz pojawił się i umarłem. To jest bardzo nieszczęście. Widzowie, to jest... Te, na telefonie gram, oczywiście. Dobra, nie, ja się, ja się chowam tu. Już widzowie, dziękuję za oglądanie. Nara.